Pytanie internauty. Jak zamierza pan walczyć z tak zwanym partyjniactwem i kolesiostwem, skoro sam pan pełni funkcję prezydenta Siemianowic Śląskich, jednocześnie zasiadając w radach nadzorczych?
No właśnie, zastanawiam się, wie pan, wielokrotnie też tłumaczę to, zastanawiam się, jakie to jest przestępstwo i co jest nieetycznego w tym, że prezydent miasta, który ma doświadczenie w zarządzaniu, który jest menadżerem, dostaje propozycję zasiadania w Radzie Nadzorczej w, w innym mieście u innego prezydenta. I jeden pan mnie o to zapytał, czy to jest etyczne, czy to jest uczciwe. A ja zadałem temu panu na tej sali pytanie, czy jeżeli pan ma dwóch ekspertów, jeden jest pana zaufanym człowiekiem, któremu pan bardzo ufa, albo zna go pan, wie pan, że to nie jest jakiś kombinator, jest fachowcem. I ma pan drugiego fachowca, którego pan kompletnie nie zna. Kogo pan wybierze? Tego, kogo pan zna, do którego ma pan zaufanie, czy tego, którego pan nie zna? I cisza. I w pewnym momencie mówi, no proszę odpowiedzieć. No wybiorę tego mojego zaufanego człowieka. Ja mówię, no właśnie. I tak samo też jest z poszczególnymi miastami i prezydentami. My się znamy jako prezydenci. Szczebel samorządowy to nie są partie polityczne. Tu to działa zupełnie inaczej. My się wspieramy jako prezydenci, odsuwając szyldy partyjne. Tam w Warszawie tak jest, oni tam walczą ze sobą, ale tutaj prezydenci, nawet jak są z różnych opcji, współpracują, bo my działamy na rzecz mieszkańców, a nie partii politycznych. Więc to trzeba zrozumieć też. Ja nie widzę w tym nic złego, jeżeli moje doświadczenie może się przydać w jakiejś spółce w innym mieście, no to też służę tą pomocą, a to nie są kokosy, moi drodzy, jakieś, tak jak w spółkach Skarbu Państwa zarabiają, zasiadając w radach nadzorczych dwadzieścia czy piętnaście czy pięćdziesiąt tysięcy. Jedna rada to jest dwa tysiące sto złotych, druga rada dwa tysiące trzysta złotych. Nie jest to mało, ale moi drodzy, to nie są też pieniądze tak jak w spółkach Skarbu Państwa. Więc ja nie zarabiam jakichś, nie wiem, kokosów, nie zarabiam mało, ale nie jestem też jakimś milionerem ani biznesmenem. Na do wszystkiego dochodziłem, moi drodzy, od zamiatacza ulic. Najpierw zamiatałem ulicę w centrum Katowic na trzecim roku studiów i, i piąłem się po tych szczeblach kariery. Także nie jestem jakimś tam cwaniaczkiem, który nigdy nie pracował fizycznie. Ja przez długie lata pracowałem fizycznie, a potem dopiero pracowałem w biurze, byłem mistrzem, byłem kierownikiem, radnym, prezydentem. Więc tak wygląda moja kariera. To wszystko jest jak otwarta księga. Macie oświadczenia majątkowe, proszę sobie zerknąć w nie. Od ośmiu lat wszystko jest opublikowane, nic nie jest ukryte przed wami. Także to wszystko jest, moi drodzy, czyste i to jest prawda. Tak samo pojawiają się pytania, że jakieś punkty były przychodnie, które szczepiły dzieci jakimiś eksperymentami. No więc tłumaczę też Polakom, że jeżeli jest prywatna przychodnia w jakimś mieście, czy tak jak była w Siemianowicach, czy w innych, to ja jako prezydent nie mam na to wpływu, że prywatna przychodnia podpisuje umowę z, z Ministerstwem Zdrowia czy z N F Z-em i robią jakieś eksperymenty. Ja się temu sprzeciwiam, ale ja nie mogę ingerować w prywatne biznesy. To, to tak nie działa, szanowni państwo, więc to też trzeba zrozumieć. Kolejna rzecz, teraz mi się zarzuca, że były wprowadzane szczepienia H P V.
że w mieście też w Siemianowicach Śląskich. Moi drodzy, radni, którzy podejmują uchwały z S L D, wnios-, złożyli taki projekt, żeby dobrowolnie kto chce przyjmował, te, ta młodzież przyjmowała te szczepionki na te H P V.
A to Justyna Socha chyba wczoraj na, na, na Twitterze to wyciągła.
Ja Oczywiście. Znaczy ja powiem tak, że rozgrzewają to osoby, które mają sprawy w sądach, które nie rozliczyły się z jakichś swoich zbiórek. Bardzo, bardzo nieczyste zagrywki, słabe to jest, więc no nawet nie chcę się odnosić, wie pan, do tych osób, które takie rzeczy robią. Na zlecenie oczywiście partii. Słaba rzecz, chciałbym to pozostawić. No więc wracając, moi drodzy, do urzędu, radni z S L D zawnioskowali, aby taki projekt, taka uchwała była podjęta, więc taka uchwała została przygotowana i radni przegłosowali to, więc jak radni przegłosują, to ja jako prezydent zarządzeniem wprowadzam, ogłaszam taki konkurs i pamiętajcie, że to jest zawsze dobrowolne. Musimy uszanować wolę człowieka. Jeżeli Pan Bóg dał człowiekowi wolną wolę, to my to też musimy, moi drodzy, uszanować. My nie możemy ludziom zabraniać. Sami mówicie, że musi być wolność, a co, chcielibyście teraz wprowadzać jakieś przymusy w drugą stronę? No nie, uszanujmy ten wolny wybór każdego człowieka.
Jaki jest y, Pana plan na zmniejszenie polskiego długu narodowego, a następnie całkowitej spłaty? To też cytuję słowo w słowo.
Oczywiście. Na pewno zakończenie zadłużania. Dzisiaj mamy tak dramatyczną sytuację, że dzisiaj Polska nie jest w stanie funkcjonować bez kredytów. Tak jak ten rząd i poprzedni, e, i poprzedni od osiemdziesiątego dziewiątego roku zadłużyli państwo polskie, tak jeszcze nigdy nie było zadłużone. Pamięta pan, jak mówili na Gierka, że zadłużył Polskę. No to to zadłużenie gierkowe to jest nic przy tym, co dzisiaj się stało. Niektórzy mówią, że nieoficjalne zadłużenie państwa to jest pięć bilionów złotych. Więc ja uważam tak, naszą drogą jest ta droga, którą poszła Norwegia, czyli oni postawili na swoje surowce, na swoje złoża, na wymianę handlową, na powrót też do przemysłu, więc nie ma innej drogi niż stawianie na to, czego mamy najwięcej: węgiel, geotermia i wszystkie złoża. Co, co nam to da? Przede wszystkim uniezależnimy się energetycznie, czyli tania energia i tanie ciepło w przyszłości, przynajmniej o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent dla polskich rodzin, dla Polaków. No i oczywiście eksport tych surowców i produkcja, czyli powrót do przemysłu, do stoczni, do budowy statków, do budowy broni. Ja wiem, że to się wszystko da odbudować, tylko tak jak mówię, no muszą być patrioci, żeby postawili na Polskę, a ci, którzy są od osiemdziesiątego dziewiątego zniszczyli ją, totalnie ją zniszczyli, pozbawili nas naszego największego potencjału, więc dlatego ja cały czas mówię o tej, o tej przestrzeni takiej czasowej sześć osiem lat, bo tyle potrzeba, żeby to wszystko odbudować. Ale przede wszystkim stawiamy na nasze surowce. Mamy ich najwięcej w całej Europie.
Kolejne pytanie od internauty. Dlaczego w Siemianowicach Śląskich był zorganizowany masowy punkt szczepień?
<laughs> Ja, ja nie potrafię tej logiki też zrozumieć ludzi. No przecież, szanowni państwo, jeżeli każdy prezydent w Polsce czy urząd miasta zgodnie z, na tamten czas, z, z decyzjami polityków, no chorymi decyzjami, ale takie punkty musiały powstawać. Proszę sobie wyobrazić, że w Siemianowicach Śląskich było pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt procent mieszkańców, którzy czekali tylko, żeby przyjąć ten preparat. No i teraz weźcie sytuację prezydenta, który mówi odważnie o tym, że jest to preparat warunkowo dopuszczony w fazie badań, czyli eksperyment medyczny, o czym mówili karty charakterystyki. I teraz co? Ja zabronię powstawania takiego punktu szczepień w Siemianowicach Śląskich, no to przecież po pierwsze, po paru dniach by mnie odwołali, to jest raz, a po drugie mieszkańcy by mnie zaraz wywieźli na taczkach z Urzędu Miasta. Miałbym zaraz nalot tysiąca mieszkańców. No bo to nie jest, moi drodzy, prywatna firma. Ja jako jedyny prezydent w Polsce przeciwstawiłem się temu, mówiłem o tym głośno. To właśnie na tym polega wolny wybór, jakby ktoś nie wiedział, bo wiecie, najgorzej iść w taki fanatyzm. To jest bardzo niebezpieczne i w skrajności. A widzę, że niektórzy w tym kierunku idą, a szczególnie dwie partie prawicowe, to pseudoprawicowe, próbują to wykorzystywać i napuszczają swoich youtuberów na mnie, żeby was wprowadzać w błąd. Dlatego ja mówiłem od samego początku, moi drodzy, że to nie jest prywatna firma i prezydent musi dbać o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców w mieście. Czyli z jednej strony, jeżeli ktoś chce przyjąć te preparaty, jest punkt, proszę bardzo, nikt ci nawet pięć sobie przyjmij tych dawek, jak chcesz, albo sześć. Ale ja cię ostrzegam, że jest to eksperyment medyczny w fazie badań warunkowo dopuszczony. Więc to trzeba zrozumieć. Gdyby to była moja prywatna firma, to mogę sobie robić co chcę. Ale pamiętajcie, że jestem prezydentem miasta, a nie prezesem prywatnej firmy.